Lumpeks kontra sieciówka.
Dla wszystkich fanów mojej serii Lumpeks vs Sieciówka zrobimy
O! Kurde, dużo hejtu, co się stało? Brakuje stylówek z tymi ciuchami na koniec. Zamawiając w McDonald's możesz po prostu spersonalizować zamówienie i odjąć sobie boczek, jeśli go nie lubisz, zamiast go potem wyrzucać. Kocham to, znowu to zrobiłaś. Używane, ale naturalne płaszcze czy futra to nie, ale nowe uk z naturalnej owczej skórki i naturalnego owczego futra to złoto. I wlatująco sezon, nie rozumiem. Prawdziwe futro nie, ale twoje torebki i buty skórzane to już tak? Skórę w Mercedesie masz ścielaka. O, zobacz, to tutaj koleżanka miała pytanie. Zobacz, mam pytanko, co jest złego w noszeniu prawdziwego futra z second handu? Przecież to i tak już zostało wyprodukowane. Już bo miałaś zagwozdkę, taka jedna koleżanka, nie wiem, czy jeszcze jest.
sobie porównanie rzeczy na sezon jesień-zima z second handu i z sieciówki. No i let's go! Oficjalnie burger Drwala. Teścior na żywo. Dla wszystkich fanów mojej serii Lumpeks vs Sieciówka mam niespodziankę, ponieważ dzisiaj zabieram Was ze sobą do sklepu z odzieżą używaną.
Ja mam wrażenie, że ona ma coraz więcej pieprzyków. Na przykład tego, nie wiem, nie kojarzyłem tego na twarzy tu.
I zrobimy sobie porównanie rzeczy na sezon.
Czy zawsze go miała? Naprawdę nie kojarzyłem tego pieprzyka. A znam Wersow na pamięć. <laughs>
Powiedz mi jeszcze jedną rzecz. Czy to jest prawda, że ty się kiedyś z Karolem rozstałaś? Już tak na tytułem końca.
Tak.
Rozstałaś się.
Mhm.
Rozstałaś się. A nie uważasz, że dziecko powinno mieć stabilnego ojca? A nie takiego
Ona chyba go zakrywała tym podkładem. Bo tu się delikatnie coś przebijało. Widzicie tutaj. Jest taka mała kropka, ale bardzo dużo nawalone podkładu.
Miałam czas poplotkować sobie z Wiczką.
Nie no, miała. Ale dużo, ma bardzo dużo tych pieprzyków na całym ciele Wersow. Ciekawe, z czego to wynika.
Sezon jesień-zima
Ale taki łączy kropek jak ja, to bym miał zabawy z taką dziewczyną. <laughs> Ale zajebiste wymyśliłem, ale siadło. <laughs> Luks. <laughs> No. Z taką dziewuszką to ja bym miał co robić.
O Jezu.
Właśnie z second handu i z sieciówki. Wiem, że na to czekaliście, ja również, bo widziałam wasze komentarze, także dzisiaj idziemy sprawdzić, co ciekawego, jakie perełki uda mi się znaleźć w tym sklepie. To jest jeden z moich ulubionych lumpeksów w Krakowie. Zobaczmy, czy dzisiaj również mnie nie zawiedzie. Dobra, jestem już, a i w ogóle czuję taką energię zawsze, jak wchodzę tutaj do second handu. W pierwszej kolejności zawsze, wiadomo, latem idę na sukienki, a jeżeli chodzi o sezon taki jesienno-zimowy, to idę na kurtki, bo zawsze znajduję jakieś perełki. Zobaczcie, znalazłam na przykład taką czarną, skórzaną kurtkę. Ja lubię takie proste, zwykłe basiki. To jest must have właśnie z second handu. Jest jeszcze taki właśnie taka kurtka czarna z takim kożuszkiem tutaj. Też w sumie ma fajny krój i ona jest taka oversize'owa. Właśnie to jest super, że w lumpie można znaleźć takie oversize'owe rzeczy, a teraz takie są bardzo modne i ta właśnie przypomina troszkę najnowszą kolekcję YSL. Ostatnio pokazywałam Wam
Kurde, nie, mnie jako chłopa to kompletnie nie interesują te oglądanie ciuchów, ale kobiety lubią chyba takie odcinki. Nawet będzie mi ciężko wyłapać, za co ją hejtują. Ale to jest fajne właśnie. Idą sobie, nagrywają vloga z jednego sklepu, później idą na burgera i wrzucają do internetu i jest. Bo ja sobie zaczynam kminić. No, wieście to sobie tak, wiecie, między bardziej jako anegdotkę, a nie jakieś tutaj obietnice. Że ja sobie myślę, czy nie zacząć robić vlogmasów. Ale mi by było tak cholernie ciężko. Mi by było głupio na przykład, że wiecie, o, jadę kupić sobie dysk do centrum handlowego. No i nagrywam to centrum handlowe i to jest cały vlog. Na przykład 20-minutowy. Albo że oglądam jakieś ciuchy i o, ładne, ładne, o, nieładne. Że czułbym naturalną potrzebę, że tam musi być jakaś treść, że muszę się wypowiedzieć na jakiś temat. Ale no ludzie... Niby wiem, że ludzie traktują YouTube'a, że sobie puszczają do na przykład porannej kawy albo coś tam, nie wiem, robią obiad i sobie to leci w tle, ale jakoś ciężko mi się jest przestawić na to, żeby zrobić takiego vloga jak Wersow, że idę do sklepu i oglądam ubrania.
płaszcze i kurtki z Charlotte Simon i słuchajcie, zobaczcie na ten. No to jest właśnie ta pierwsza prawdziwa perełka z second handu. Przepiękne. Jeszcze w ogóle te rękawy ekstra. No i tu kosztuje 140 zł. Wiadomo, to
Ej, no ale ona, bo wiecie, ona ma pełno ubrań i ona gdzie nie wejdzie, to mówi wow, ale super, muszę, ale fajne, chcę. Musi mieć bardzo dużo ubrań taka dziewuszka.
nie jest najtańsza cena, ale jednak jak sobie patrzymy, jakie ceny na przykład
Ja muszę babę Jagę zabrać na zakupy, bo ona nie ma ubranek. A teraz zima, muszę buciki ciepłe jej kupić. <laughs> No, jakieś trapery. Zebrać ją na jakąś halę, karton położyć i mierz spodnie. <laughs> O, wspaniałe czasy, nie te hale targowe, jak się mierzyło spodnie na tym kartonie.
Jeszcze się dzieciak wstydził.
Są na Charlotte Simon, no to tutaj jest zdecydowanie taniej. Fajne, taki
Ale z drugiej strony, okej, jak ja bym robił takie vlogmasy, bo sobie tak myślę, dobra, niech 100 tysięcy ludzi ogląda moje vlogmasy. No to wiecie, to jest 2,4 miliona, to jest znacznie więcej niż teraz mój kanał robi, więc to i tak by był duży plus. Też wyrwanie się z tej mojej bańki by było, ale to by musiało być turbo, turbo proste, bo ja bym to musiał sam montować. Więc to by nie był montaż, tylko to by była sklejka. Sklejka scen. I może o to chodzi. Może sobie zrobić po prostu taki challenge, że zamknij mordę, nie kmiń, tylko rób. No, zobaczymy, który dzisiaj mamy, 24. Ale to tak jak mówię, nie bierzcie tego jako jakąś obietnicę, pewnie nic z tego nie będzie. Ja nawet byle jakich vlogów. No i dziś teraz po tym live'ie będę montował byle jakiego vloga. O sobie wczoraj sobie, oczywiście już sobie zacząłem nagrywać w lutach. Wczoraj sobie ściągałem luty. Jakie to jest wszystko pokombinowane, skomplikowane.
granatowy płaszcz, taki prosty, ładny. Jedyne, co mi nie pasuje tutaj, to <laughs> naszywka. Takie właśnie rzeczy mogą
W sensie, że w vlogach zacząłem nagrywać, bo nie wiem, czy nie powiedziałem, że w lutach, vlogach.
się czasami zdarzyć, ale ogólnie ładny. Pewnie dziurę tutaj miał jakąś. W second handach jest mnóstwo różnych futer, swetrów. Jeżeli chodzi o rzeczy zimowe, to uważam, że ten sezon jest najlepszym do kupowania właśnie w second handzie, bo rzeczy w sieciówkach często są właśnie troszkę
Ja na przykład na Islandii kupowałem sporo w second handach i nie prałem nawet tego. I tak chodziłem. Bo wiem, że to chyba należałoby się wyprać, nie? Jak się kupuje z second handu. A ja nie. <laughs> No.
droższe, wiecie, taki sweter, który jest na jeden sezon. Ważne, żeby był też z dobrego materiału, żeby po prostu ciepły. A te rzeczy, które się robiło, produkowało kiedyś, takie właśnie, które są tutaj w second handach, bardzo często są właśnie w świetnych materiałów. Oczywiście trzeba sobie sprawdzać, bo jest też dużo takich shitów, ale jest też mnóstwo futer i trzeba też uważać, żeby nie kupić po prostu prawdziwego futra, bo tutaj też takie bywają. Ale tu prawdziwa dama. O, ale na przykład jest też Zara, płaszczyk taki z klamerką, classy, ładny. O, klasyczny taki czarny płaszcz. Wiadomo, można go odświeżyć i zanieść na przykład do pralni, żeby go pięknie tutaj odświeżyli, ale to kosztuje 50 zł. W jakiej sieciówce kupicie za 5 dych płaszcz? Żadnej. Przepiękny, jak wiecie, ja uwielbiam kolor brązowy. Zresztą widać.
Wersow ogólnie uwielbia każdy kolor. Każdy.
Z Reserved XS, więc idealnie i jest tutaj za 50 zł. Mega. Ten kożuch przepiękny, patrzcie na to. On jest taki ocieplany jeszcze dodatkowo, brązowy, z kapturem i patrzcie na te rękawy. Też trochę w stylu Charlotte Simon, które pokazywałam wam w jednym z ostatnich filmów. Mega. Tutaj jest druga propozycja, tylko w czarnym kolorze. Też przepiękna. No i zobaczcie
Wszystko mega, wszystko przepiękne. No to.
Ja dopiero jestem tutaj jakieś 5-10 minut, a ja już znalazłam tyle rzeczy. Mówiłam już, że uwielbiam lumpeksy. Ej, naprawdę sprawia mi to taki fun. Jak ja tu mogę sobie buszować, ja jestem totalnie w raju, nie? Jest jeszcze takie futerko. Ja mam takie jedno swoje futerko z Bershki i uwielbiam je.
Przepiękne.
I powiem wam, że ono nawet ze mną przetrwało Burning Mana i
No właśnie, vlogerki uwielbiam, przepiękne, mega i tak właśnie operują tymi trzema słowami i sobie tworzą vloga i elo, pozdro.
siedziałam po prostu na ziemi w tym pyle. Oddałam go do pralni i nic się mu nie stało. I ten mi trochę go przypomina. To futerko mega fajne. I tutaj kosztuje 180 zł. Oczywiście to jest 180 zł. To już jest trochę drogo, bo w sieciówce myślę, że można znaleźć podobnie, ale na pewno jest ono
Nie no, wydaje mi się, że turbo duża cena jak na rzeczy używane.
takie długie i nietuzinkowe. Ogromnie ważną rzeczą, jeżeli się wybieracie do lumpeksu, jest to, żeby naprawdę szukać wieszak po wieszaku. To jest tak, że możecie przegapić po prostu 5 sekund jakąś fajną perełkę, która może być gdzieś ukryta. Mi się wydaje, że second handy są dla ludzi też trochę wytrwałych, ale też takich, którzy lubią sobie tak trochę też powybierać i poszukać, ale satysfakcja z fajnego znaleziska w okazyjnej cenie jest naprawdę bardzo duża. Znalazłam taki polar i wiadomo, polar polarem, ale
Nie no, piękny, super, mega.
uważam, że to jest super w ogóle rzecz, szczególnie jak się jedzie w górę. Ten polar jest w kolorze szarym z Forefa, więc uważam, że fajnie. Jeszcze ma tu takie kieszonki, no jakieś narty czy coś, naprawdę jest cieplutki, fajne. 3 dychy. Znalazłam dwie ciekawe koszule. Jedna to jest taka, słuchajcie, z takimi odkrytymi plecami. Super jest to przecięcie na plecach i tutaj jest taka z golfikiem. No zarąbiście to wygląda. Ja mam takie kalosze z Chanel i uważam, że to będzie super wyglądało do takiej spódniczki i do tych kaloszy. A druga koszula, jaką znalazłam, jest to koszula w kropki. Ja wiem, co wy powiecie, ale kropki są ogólnie teraz totalnie w trendzie i mam taką właśnie jedną sukienkę w kropki, bo nie chciałam też przesadzać z tymi rzeczami, ale ta koszula też jest bardzo ciekawa. Do jakiejś spodni, do tych butów Margieli Kozaków. Sztos. W second handach są też działy z rzeczami świątecznymi. Ja tutaj kupiłam bardzo dawno temu, już chyba z 5 albo 6 lat temu, różne swetry świąteczne. I naprawdę za każdym razem, co roku jak nagrywamy listę z ekipą, to komuś pożyczam te swetry i one sprawdziły się tutaj super.
Jest.
Takie sweterki kosztują tu około 30 zł, więc jeżeli szukacie takiego swetra na raz czy dwa razy do roku, to myślę, że warto się wybrać właśnie do second handu, żeby sobie taki sprawdzić.
Ej, ja żadnego suba dzisiaj nie dostałem na Twitchu, czy mi się popsuło to? Bo ostatnio dostałem pełno, a teraz chyba ani jednego. <laughs> Co jest grane? Albo mi się popsuł Burnejka. Nie wiem.
Bo zobaczcie, jest mnóstwo wzorów do wyboru, a jednak te swetry trochę kojarzą się z taką tandetą, ale w święta to ma swój urok. Patrzcie, dla Bobaska jaki cute sweterek świąteczny. Ładny, ten jest naprawdę bardzo ładny. Jest tutaj, słuchajcie, taka bluza i bardzo mi się spodobał w niej kołnierz. Takie kołnierzyki są teraz bardzo modne i od tego wyjściowo wyszło właśnie Miu Miu i na ten wzór powstaje teraz mnóstwo propozycji również w sieciówkach i tu na przykład jest z hajem taka bluza. A teraz sprawdźmy i podsumujmy sobie, co udało mi się znaleźć właśnie w second handzie. Pierwszą rzeczą jest ten płaszczyk, kurtka, marynarka. To jest miks trzech rzeczy. Jedyny defekt, jaki ona ma, to słuchajcie, jest to naszywka. Ja bym musiała sobie ją zmienić albo nie wiem, coś wykombinować z tymi rękawami. Podoba mi się ten kolor granatowy, bo naprawdę uważam, że świetnie to wygląda i jest idealnie mój Chemiczna, ląduje w pralni chemicznej i jak nowe. 150 zł, więc no taka cena sieciówkowa, ale jakość zdecydowanie lepsza niż w sieciówce, uważam. To jest, słuchajcie, strzał w dziesiątkę, uważam. Czarny kożuch, bardzo ciepły, ocieplany, też ma kieszenie tutaj ocieplane, no bardzo porządny, jeszcze ma dodatkowo kaptur i ten kaptur po prostu poszerzone ramiona. Teraz uwielbiam ten efekt. Ona tutaj kosztuje 59 zł. To akurat trochę sporo. To jest taka cena sieciówkowa, ale ogólnie uważam, że warta, bo to jest taka mała czarna. Widzicie? Bo ja mam wrażenie, że te poprzednie propozycje są o wiele lepsze. Dajcie znać w komentarzach, ale bardzo lubię to połączenie kolorystyczne, że jest ten taki kontrast pomiędzy tymi kolorami i to mnie na maksa kusi.
Przyszła, kupiła 15 kurtek. Jejku. No, konsumpcjonizm pełną gębą. Co tu gadać. No ale to w sumie używane.
Puszysta dla Majuśki. Patrzcie na to, spójrzcie na to, to jest oczywiście sztuczne futro. Zarąbiste, to jest taka czapka. Fajnie, bo zakrywa też uszy. I często bardzo takie czapki są w sieciówkach, a to kosztuje 14 zł. Jeżeli chodzi o second hand, to był dla mnie dzisiaj naprawdę bardzo, bardzo łaskawy i znalazłam mnóstwo fajnych perełek. Część rzeczy oczywiście oddam do pralni chemicznej, część wypiorę u siebie w domu. Pralnia chemiczna to jest w ogóle fajny patent, z tego względu, że kurtki często w tym naszym zwykłym pralniu się po prostu niszczą, a tam wszystko może pani jeszcze tak dodatkowo ładnie wyprasować i zadbać, także polecam wam, jeżeli kupujecie na przykład rzeczy w second handach, to sobie pójdźcie i oddajcie rzeczy do pralni, bo po prostu one wtedy wyglądają zupełnie prawie jak nowe.
Jesteś? Halo? O, Aria, ty jesteś w domu? Czy byłaś na zewnątrz? Daj głos. Nie wolno.
No i let's go. Oficjalnie burger Drwala. Jest Drwalik. Ja nie jestem jakąś super fanką Drwala, ale ogólnie jakoś mam tak, że co roku jak jest, to próbuję.
No bo ludzie o tym gadają, nie? I trenduje. A Wersow ma tak, że jak coś trenduje, to robimy. Jejku. No.
I dzisiaj oficjalnie też spróbuję. Woda gazowana, herbatka. Oh yes. To jest ten moment w roku, kiedy bardzo
O, ja nagrywałem do mojego vloga ulubieńców listopada, bo sobie kupiłem odżywkę do włosów i też tak robiłem właśnie jak influencerki, że o, only by bio. I też tak robiłem.
Czekasz na drwala, po czym jak go zjesz, to później już po niego sięgniesz może jeszcze jeden raz. Ja przynajmniej tak zawsze mam, że na początku się tak na maksa podjaram, że ten drwal jest, a potem jakoś mi to tak ulatuje, ulatuje i tak wracam po nuggetsy, jak już mam zjeść McDonalda albo jakiegoś wrapika i zazwyczaj na to się decyduję. Teścior na żywo. Ogólnie ja zawsze wyciągam stąd ten boczek. Ja lubię ogólnie smak boczku, zapach, ale nie lubię tej konsystencji takiej glutowej, która jest, więc jeżeli sobie go wyciągam.
Nie, no to dobrze i ludzie gadają, że to czemu nie odklikasz? No przecież to tam się zamawia przez te maszyny, albo można powiedzieć, że bez boczku, nie? W sumie dobrze jej gadają. To jest właśnie... To wynika z tego, że ona, na przykład z tymi futrami, ona nie dlatego mówi, że nie powinno się chodzić w futrach, bo ma takie przekonania, tylko dlatego, bo tak usłyszała i tak jest modnie powiedzieć. Bo gdyby ona faktycznie miała przekonania, że no bo umierają zwierzęta, to z automatu też by pomyślała o tym boczku. Ej, nie jem boczku, więc nie zamawiam boczku. A tutaj po prostu ktoś jej nie powiedział, że modne jest pokazanie widzom, żeby odklikać. No, tak to wygląda. No chyba, że zabierze dla syna ten boczek, to wtedy luz. Albo dla chmurki.
Ale bardzo lubię ten sos i mega lubię ten serek, który jest w tym burgerze. To jest najlepsze moim zdaniem. O kurde, ale dobra. Ej, no mega dobrze to smakuje. I ja na pewno wiem, że to jest spowodowane tym, że to jest tylko przez te 2 miesiące w roku, więc po prostu ludzie się tak hypują.
O co chodzi z tym?
Ja też się hypuję na to, że tak długo nie pamiętam już tego smaku, więc on po prostu bardziej mi smakuje. Mega. Dajcie znać, czy wy przegryzacie też burgera frytkami. Na przykład Karol ma zupełnie odwrotnie, że on musi zjeść najpierw burgera albo najpierw frytki, a potem dopiero sięga po kolejne, a ja muszę przegryzać. Dajcie znać, jaki tym jesteście. A teraz czas na przegląd sieci.
Jaki team jesteście? Przygryzacie frytki jedząc burgera, czy najpierw jecie burgera, później jecie frytki? Ja pierdolę.
I pierwszą sieciówką, do której weszłam, jest Oysho. Czy wy widzicie podobieństwo, jeżeli chodzi o sweterki, które też były w second handzie? Bo ja widzę duże. Jeżeli chodzi o cenę tutaj tego sweterka, on jest bardzo naprawdę słodki i jest fajny i jest z wełny, to na pewno jest bardzo duży plus. I on kosztuje tutaj 179 zł. Ostatnio pokazywałam wam, że zamówiłam sobie kożuch. Jeżeli chcielibyście znaleźć jakąś alternatywę, to tutaj są właśnie takie nie kożuchy całe, ale takie narzutki pod kurtkę, które dodatkowo jeszcze grzeją nam plecki. Tak się prezentuje ta narzutka i możecie sobie ją założyć właśnie na jakiś długi rękaw.
Nie wiem, mnie jakoś oglądając tego vloga doszła mi taka myśl, jaki jest sens istnienia? No okej, żeby zarabiać. No i co później z tymi pieniędzmi? Wydawać na kolejnego vloga, na rzeczy, których nigdy nie założymy? Jakieś to taka dziwna pętla się robi.
Dodatkowo jeszcze tutaj ma takie klipsy, że będzie się trzymała i to jest super, żeby właśnie dodatkowo ogrzewało was pod kurtką. Mega mi się podobają, słuchajcie, te sety. Ja ten kojarzę, żeby były jak najgrubszy, ciepły, z każdej strony jeszcze tak dopasowany. Wiadomo, że to pięknie wygląda, ale dajcie znać, dziewczyny, jak to jest w praktyce, czy faktycznie ten kombinezon finalnie grzeje, bo pamiętam, że były takie wiralowe z Zary i one wcale nie były ciepłe. Ten sweterek szary jest mega ładny, tak.
I widzicie, i cały vlog z tego takiego, nie? Chodzenia. Ale i tak 100 tysięcy ludzi obejrzało. To może ja niepotrzebnie mam takie kompleksy z tymi vlogami, że muszą być ciekawe. Podejrzewam, że nawet jakbym chodził po sklepach, to bym jakiś przynajmniej żart zrobił. Już by to było lepsze. A tutaj jest takie po prostu, tutaj taki ciuch i nawet co jej nie pokażecie, nie? To ona powie, wow, super, mega, to jest mega fajne. A jak jeszcze powiecie, że jakaś gwiazda nosiła to w Stanach Zjednoczonych, to ona już będzie zafascynowana tym nowym ciuchem. I będzie mówiła, że to jest w stylu, nie wiem, jak ona mówiła, Charlotte? <laughs> Rękawy w stylu Charlotte czy czegoś tam. O, co miał być z filmem, ale to nie jest film na Fame MMA. Nie nazywaj nawet tego film na Fame MMA, bo to brzmi, jakby coś miało szkodzić Fame MMA. Dlaczego, widzu, mówisz takie głupoty? Powinieneś bana dostać, ale dostałeś donate'a. Ja mogę nagrać sobie zadbanego pozwanego o moich pozwach od Federacji Fame, nie? A nie, że film na Fame MMA, bo to sugeruje, że to jest film, by nie wiem, komuś zaszkodzić, a to broń Boże tak nie jest. Skurwysynie ty z donate'u. Więc jak coś, to film o moich pozwach będzie, gdy go nagram i zmontuję. <laughs> No. <clears throat> Ty to tak nazwałeś? No to pokaż mi ten fragment, że ja to tak nazwałem.
Ale jednak ta marynarka Zary mi się bardziej podoba, chociaż zobaczcie, ściągalne. Można to sobie po prostu ściągnąć i zarzucić, a tak to ma się taki basicowy płaszczyk. On jest ogólnie bardzo ładny.
O, widzicie, niestety w tych sprawach sądowych jest tak, że każde moje słowo jest brane, nie? Jako dowód. Więc na przykład jeżeli powiecie, że film na fame, no to że to jest jakieś negatywne, by zaszkodzić. Natomiast film o moich pozwach, bo o rozprawach nie mogę, tylko ewentualnie o pismach procesowych mogę nagrywać film, to jest co innego.
Kosztuje 300 zł, ale ja mam wrażenie, że w ogóle wszystkie te płaszcze są właśnie w granicach 200, 300.
Ja pierdolę. Nie, no to Andziaks, a Wersow to jest przepaść. To jest przepaść.
Dzień dobry, dzień dobry, czy to już Vlogmas? Niestety jeszcze nie, bardzo bym chciała, ale jeszcze nie, jeszcze się musimy uspokoić.